Siemanko, w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak łatwo i szybko znaleźć SeRvErY Minecraft na różne wersje. Najpierw wpisujemy przeglądarkę internetową Google. Potem wpisujemy mclista.pl. Nie lista, tylko mclista. Mclista. Piszę lista serwerów Minecraft. Przechodzimy na tą stronę. Się musi na chwilę naładować chwilę. Sobie wejdę na Facebooka. Widzicie? To najbardziej oceniane. Bo ja pokażę wam serwer, które są, to są najgorsze. Najgorsze. To jest najgorszy serwer. Jest dużo. Jest widać, że może dużo wejść osób, a jest tylko 4. Może mi się podobać. Jakby coś. Dziękuję za oglądanie. Siema, cześć.